Okej, ej, <laughs> nie bij mnie! E, witam wszystkich z tej strony Banul, witam was w Pixelmona. Ej, zostaw mnie, Mumin! Fuck. Ej, no teraz się zbugowałem. E, razem ze mną jest Mumin.
Hej, coś.
E, Kareon. No.
Mhm.
I Dumel.
Ej.
No, no i co? No idziemy ekspić Pokemony, tak? Dobra, tutaj mamy nasz początkowy stab.
Tak. Eee, jak się włączę tą głupią kamerę F pięć.
Czekaj.
Okej.
Nie, F cztery?
I co? I każdy rozchodzi się w swoją stronę, tak?
Tak.
Nie, no a nie miałem iść razem? Ja bym raczej poszedł razem.
No dobra. Niech będzie.
Na razie bym poszedł razem.
O, Polish wine, Polish wine, Polish wine, Polish wine, pol, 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 Polish wine.
Oczekuję wszystkie czasy zaklepać na wszystkie.
Tak, panu, to o Jezu, ale zbierajcie te nasionka.
A czy wy chcecie iść nocą?
Aha, to chwila. <laughs> Zapomniałem o tym.
O czym?
Nieważne. No i Dumel!
<laughs> Moje.
Wziąłeś mojego owocka.
Tak.
Mam owocka!
No, no i
Jabłko.
Owocek! Owocek, owocek, owocek.
mieliśmy, mieliśmy iść razem.
Gdzie wy jesteście? Zgubiłem.
Dobra.
Mumin panu, nie? Znaczy, tfu, sorry.
No dzięki, dzięki Dumel.
Ron.
Dobra, chodź.
Wybacz.
To ja idę sobie.
Gdzie wy jesteście? A dobra, widzę, widzę Karona, dobra.
No wow, a my was nie widzimy.
Paki, gdzie jesteście?
E...
Moje drewno.
O, Prince Lab.
Zajebałeś mi drewno.
<laughs> A ty mi zajebałeś owocka.
Co to?
Oddawaj drewno! Ła, ej, <laughs> jeszcze mnie kurwa zwalił.
Prinplup! Ej, dobra, może, może expmy Pokemony, a nie?
Chyba ich tak.
No, no.
Drzewo ważniejsze.
Dokładnie. Trzeba chatkę
Mm.
Czekaj, chłopaki, gdzie wy jesteście?
robić.
W którym miejscu?
No właśnie.
My pójdziemy, my jesteśmy przy P C.
Przy drzewie, Kareon.
Przy drzewie.
My przy, a my przy P C.
A ja przy drzewie.
To idźcie. Jesteście przy P C?
Tak.
To idźcie za tą górę, tą, w której jesteście.
To gdzie drzewo?
No.
No, i spadnijcie na dół.
Dobra. No, spadliśmy.
I tam, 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 w lewo, w prawo. <laughs> No.
<laughs> Najlepsza nawigacja na świecie.
W prawo, w prawo, w prawo.
Widzę, widzę was, widzę, dobra.
Tu.
Szukajmy jakichś po Pokemonów, a nie.
Cześć, chłopaki.
No to szukajmy.
Ale ja chcę dzień. Nie chcę mi się podróżować nocą.
Trudno, masz problem.
Ej, gdzie wy idziecie?
Ja idę za Muminem.
Ja idę za Dumelem.
A! Ucho mnie swędzi, czekajcie.
O Jezus, ale grube.
Ale fajne.
Atakujemy? Ała, ktoś mnie bije. Który to?
To nie ja.
Kareon!
Nie ja.
Nie.
Dobra, ja nie wiem jak wy.
Dochodzi mnie od tyłu, dostaję damage.
Nie wiem dlaczego tutaj są same wysokolevelowe Pokemony.
Yeah.
To co, Dumel? Robimy, korzystamy z tego, co zebraliśmy. I uciekamy od nich.
Co zro... Co zabraliś? A!
Ej, nie, ogarnij.
Odliczyłem.
Dobra, to, to wy sobie idźcie, ja podróżuję sam. Czy to jest...
Karon.
Hmm?
I zobacz trochę drewna.
Nie, bo wy pójdziecie beze mnie.
Ja mam drewno.
No nie, no poczekam na ciebie.
Kareon mam dla ciebie. Chcesz? Chcesz?
Masz?
Chcesz?
Tak, daj, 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 daj.
Dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi!
Nie, ty nie.
Ej.
Ty chciałeś iść sam.
Nie chciałem.
Zabieramy bencha i idziemy.
Ej, nie mogę wsiąść?
<laughs>
Siema!
A no, odejdź.
<laughs>
Ja idę sobie jeszcze. Banul.
Ile ci zostało drewna, Dumel?
Czekaj!
Co?
Ile ci zostało drewna, Dumel?
Ej, nie mogę zahamować! Nie mogę zahamować!
Co? Sześć?
Tak.
Ej, Hunter mnie zaatakował.
To daj jeszcze.
Ej, panowie, panowie, ja się zbugowałem!
<laughs>
Zb- <laughs> Ja nie mogę nic
Hej.
To piątkę, Karon.
zrobić!
To chodź, Karon, chodź, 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 mamy dla ciebie.
Ej, ja nie... O, ej, umiem, umiem skręcać, mogę skręcać, mogę...
Znaczy, Dumel ci zrobi.
Nie mogę skręcać!
A ja...
Ratujcie mnie!
A ja tu pozbieram drewno przy okazji.
Ratunku!
No i to jest idealne porównanie. Jak gra Banul, jak gra Kareon, jak, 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 jak gramy my z Dumelem.
<laughs> O, jest, jest, dobra, już, już. Płynę do...
Teamwork, nie mówi.
Płynę!
Ej, ja do tej łódki nie mogę wsiąść do niej.
O, wszedłeś.
Dobra. Ej, ja nie wiem, ile my to nagrywamy już, ale easy. Najwyżej potnę to na kilka części.
Czemu tą łódką się nie da skręcać?
Ej, a gdzie jesteście?
Bo?
A Mumin został. Mumin to ty? A nie, to ty.
Tak, to co, co mi...
Myślałem spróbować ty.
Chodźmy tu, chodź Kareon, Kareon, chodź, chodź, chodź,
Tak!
To jest?
chodź.
Chodź, idziemy, Dumel.
Chodź.
Czekaj, ja ich szukam.
O, oh, shit, shit!
Wypływamy dopiero.
Um, zepsułem!
A, Karol!
Ale dostałem boosta.
Zepsułem, zepsułem, zepsułem łódkę.
Też zepsułem łódkę.
Znowu!
Nie, moja łódka.
Dobra, proponuję iść z buta, bo te łódki są chore.
O, tu chodźcie do mnie, tu, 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 do mnie, do mnie, do mnie.
A, to panie.
O, o, o.
Nie, ja idę do Dumela.
Nie.
Nie,
Nie?
Ej, ja się rozwaliłem.
jestem z Muminem.
Ja też idę do Dumela, bo Dumel, Dumel ma dobry teamplay.
Dokładnie.
E, czekajcie, muszę sobie grę wyciszyć.
W LoL mam lepszy teamplay z nim niż
E...
Mi się w ogóle nagrywanie przerwało.
Mumin. I dobrze ci tak.
Uff, żyję. Gdzie wy jesteście?
Okej, jestem.
Nigdzie, Banu.
Ej, ja nie, ja...
Ja chodzę za Dumelem.
Ej, ej, panowie!
Nie wiem, nie wiem.
Panowie!
Co?
Gdzie jesteście?
Poszliśmy sobie ekspy.
Ej, znalazłem T M A, chłopaki.
Tak?
Jakiego?
Jakiego?
Sky...
Jaki?
Skydrop.
A, to słabe.
Hmm, zostawili mnie samego.
Ale T M, fuck you.
Gdzie wy jesteście? Zgubiłem się.
Ja
Ja jestem na wyspie
O,
chodzę z Dumelem.
dżung- ja jestem na wyspie dżunglowej.
o, mam was, mam was. To ty jesteś w ogóle... Nieważne, ty jesteś w ogóle...
Jak... Gdzie? O, coś tam jest.
W dru...
Wy jesteście dalej na tym biomie zimowym?
Tak.
O piętnasty level Drowzee.
No to się wracam tam do was.
Ja chcę z nim walczyć.
Chodź tu. No, chodź tu.
Patrz.
No, chodź tu. O.
Czekajcie na mnie, ja do was już płynę.
O, to, to jest dobry, to był bardzo zły pomysł. To był bardzo zły pomysł.
Nie walczysz, Mumin.
Czekaj!
O. Tak, y, y, tutaj ja próbowałem sobie zabić jednego Pokemona, ale...
Ej, zaatakował mnie.
Dobra, ja umieram. O, uciekłem. Jest! Uciekłem.
Też.
Ej, y, tak szczerze...
Ale Karon, czemu to się zastanawia?
No właśnie, to jest cheaterstwo.
Banul.
Bo ten trener mnie zbugował.
Banul.
Co?
Patrz, jaki będę dobroduszny.
Nie, nie tepaj, nie tepaj mnie.
Patrz.
Albo, dobra, tepnij.
Gdzie wy jesteście?
Ja w wodzie.
Mumin, patrz, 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 stój, stój Mumin, patrz.
Wow, brawo.
Czy u...
Tylko że on nie ma żadnych ataków, ciota.
Kurczę.
Ty, on jest mocny.
I teraz za, to, tak przypuśćmy czwarty odcinek. Banu tam głoduje na tej swojej...
O! Widzę, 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 jest!
Buzię widzę! Buzię widzę w tym tęczu.
E, system aktualizuje mi Avasta, okej, spoko.
No chodź tu, głupi ty. Gdzie jest Ratata?
Mm.
Ratata mi ucieka.
Tam.
<laughs> Stój tu!
Mumin w pościgu za ratatą.
<laughs> No bo, bo on ma piąty poziom, ja chcę z nim walczyć.
A czy mnie nie lepiej było ekspić przy centrum, bo jak później ich uleczymy?
Ale...
Ty!
Masz potkę.
O!
Jedną.
Ej, znalazłem centrum Pokémon takie duże.
Brawo, Banu.
Tutaj, za mną, panowie.
A gdzie jesteś, Banu?
E, daleko.
O, tam, tam jest w ogóle centrum Pokemonów.
No tutaj.
To nie jest to samo?
Nie.
Nie?
A jest, widzę tylko to nasze.
No ja też widzę tylko to nasze.
<laughs> To idźcie tam w stronę takich wysepek.
Nie, ja nigdzie nie doszedł.
To jest nasze, ja jej kocham.
No to nie.
Super. <laughs> Zrobiliśmy jedno wielkie kółko. Gratulacje panowie.
<laughs>
Ja mam Drowsy piętnasty level.
No bo w złą stronę poszliśmy. Ja nie mam nic.
Au! Au!
To idziemy...
Nie mam z kim walczyć.
Idziemy tam.
Do mnie chodźcie, do mnie.
Tam. Nie, nie idziemy do ciebie.
Ja nie mam z kim walczyć.
Ej.
Tam gdzieś...
Ze mną on.
Ja idę szukać tej rataty. Ja ją zabiję.
No to tutaj, tutaj, tutaj jest ta twoja ratata. Obok mojego centrum Pokémon.
Nie, nie tam. Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Gdzie jest moja ratata? Tu jest ratata moja. Nie, to jest osiemnaste. To jest szesnasty.
Dobra.
Gdzie jest moja ratata? Ech.
Hmm. No, uda się? Czy się nie uda? Au! Mumin! Widzisz, to jest centrum Pokémon.
Ej, to jest peaceful, nie? To nie ten,
Tak.
Tak.
nie, nie będziemy go tam.
To jest
<laughs> Mumin, Mumin, Mumin!
Co, masz jakoś na dwudziestym którymś? No nie mogę, bo walczę.
<laughs>
Co? Co?
Udało się!
Chodź.
Patrz, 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 patrz.
Pokaż. No brawo.
<laughs>
Kogo złapał?
Drowsiego.
Na?
szesnastym.
Ja mam na piętnastym Drowsiego.
O, tu jest fajne centrum Pokemonów, okej.
No właśnie, to jest to moje centrum Pokémon, które znalazłem.
Czemu to jest w ten sposób? Fu, ale brzydko.
O, mój Chimchar padł.
Dobra, też widzę to centrum.
To wszyscy, wszyscy idźmy do tego centrum. A Dumowi powiedzcie, gdzie jest.
No.
Eee.
Shit. Jak się robi Pokebole?
Czemu to jest tak brzydko?
Musisz mieć aluminium.
To trzeba iść niedługo do jakiejś jaskini.
No brawo.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ja bym to poszedł, nie wiem, ja bym gdzieś tutaj zrobił jaskinię jakąś czy coś. Znaczy, jo, zrobił, Jezus. Kopałbym w dół. Jak debil.
O, jest, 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 jest. Ratatatata. Ratatatata.
Ja no, nic, nic nie zapałem, bo nic nie widzę tutaj.
Ja też nie złapałem.
Ja, ja
I nawet nie mogę
Czekajcie.
złapałem tylko...
podekspić, bo to same wysokie poziomy.
Ja ze slowpoke'iem.
No shit. Co ma mój Drowsy? Jakie ma? Ma headbata! Brawo.
Ło, walczmy.
No i Pokeball mi się rozwalił. <laughs>
No bo jak rzucasz cały czas, no to się w końcu rozwala.
No.
Ale zrobiłem go nowego.
Zostało mi tylko siedem pokeboli.
<laughs>
Brawo, Banan, a co, już masz tyle Pokemonów?
Nie.
Um, chłopaki, stało się coś strasznego.
Tak.
Co?
Co?
Muszę najpierw wam znaleźć, żeby się to pokazać.
No to chodź tu, do tego centrum dużego.
Już idę do tego centrum. No momento.
Złapał jakąś legendę pewnie.
Jasne, Pokeballem.
No.
Gdzie jesteś?
Co załapałeś, Karan?
O, o, o.
Zaraz wam pokażę. Czekaj, zgubiłem to centrum, wait.
Ej, yy...
Dobra, ludzie, ogarnijcie się, spotkajmy się wszyscy, wszyscy przy tym centrum.
Tak, to jest nasz A P Teamplay, nie?
Ja widzę. A, to jest nasze centrum, nie to nowe. Cześć.
Banul, Banul, Banul.
Co?
Pokazać ci coś? Poczekaj, wyleczę.
No, pokaż.
Stań w miejscu.
Surprise, motherfucker.
Czekaj, bo leczę Pokemony.
Jest.
Ogarnij się, człowieku.
Co tam masz?
Patrz.
O, nice. Ja mojego nie mogę podekspić, bo są duże poziomy. A właśnie, Karan, pomożesz mi?
No.
<laughs> To chodź.
A Kareonowi ewoluował Pokemon, tak?
On ma piąty level, nie? Więc trochę to potrwa.
Kareon.
To.
Pokemon ci ewoluował?
Mhm.
Masz jakiś nie... bezużyteczny atak?
Tak.
To używaj go.
Za cztery.
Ale to jest nieuczciwe, wiesz?
Za cztery.
Co?
To jest nieuczciwe, wiesz?
Cicho. Nikt, nikt, nikt nie musi wiedzieć, Karon.
Jezus Maria, co to, to? Co to jest?
Patrz, co teraz robię.
Co to jest?
Co?
Jezu, to jest straszne.
Czemu mnie zabiłeś?
Nie wiem.
Ale nie rób tak.
Masz Drowsiego, on ma mniejszy level.
Jej. Dobra, szukamy.
Co to jest za straszne coś?
A masz jakiś bezużyteczny?
Nie mam.
Bo to tamtym walcz.
To jest
Chyba że to jest bezużyteczne, czekaj.
To jak...
dziecko wielkości, kurde, nie wiem.
Nie, bo wy, wy, wyłącz, wy, wyłączyłeś mój jedyny atak.
Rataty.
Au!
Dobra.
Ops, coś mi się ścięło. Dobra, już, już, już jest dobrze.
A nie, działa.
To wy sobie tam ekspcie najpierw, a ja sobie... O właśnie, chcę coś zobaczyć. Gdzie jest to stare... Gdzie jest to nowe centrum?
No szybciej.
No, to <laughs> moja wina.
O! Znalazłem, żela...
Nie maruj, damy radę.
znalazłem, znalazłem żelazo.
No to dobrze. Nie masz czym zebrać pewnie.
Skąd?
<laughs> Co mam?
Okej.
Ktoś zabił tego. Magnemite'a, czy tam Magnetoda, nie pamiętam.
O, z nich wypada żelazo.
No bo tak.
Okay. O, ratata na siódmym, ratata na siódmym. LOL, jaki mały!
Karol, ju, ju, już połowa, nie?
Dumel, nudzę się. <laughs> Jeszcze drugi Pokémon.
Tak mi smutno, nie mam nikogo. Mam, mam tylko mojego Cyndaquila.
Później będzie lepiej, bo będę miał wyższy poziom.
Tylko raz ci się dam zabić, bo mi się więcej nie chce.
No dawaj, jeszcze raz.
I...
Ty- Tylko raz.
Karol, jeszcze raz.
Raz. Będziesz uczciwy.
Yeah!
O. Jeszcze raz. O, kryt, patrz, widzisz jaki kryt?
Yeah! Mój Turtwig ma level ósmy! Yeah!
Panu P W P?
Nie. Ja całkiem nie wiem, gdzie jest tamto ten Pokémon. Będziecie musieli mi e, kordy wysłać.
Ja nie też nie mam pojęcia, gdzie to jest.
A co, o co chodzi? A. Tu gdzie z Karonem.
Dawaj. Dawaj. Shit!
Jest prawie Karon.
Rzucam cię jeszcze raz! Dawaj!
LOL, złapałem Poliwaga. Na, na dwudziestym.
Jest.
Nice.
Ratata. A on ma czternasty. To nie fajnie.
Jeszcze trochę.
Jest! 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 Jestem mistrzem Pokemonów!
Nie.
Tak. Złapałem coś bardzo O P.
Mam tutaj tylko to.
No co złapałeś?
Co?
Mankeja na dwudziestym czwartym.
Kameron.
Brawo. Poliwag.
Czy coś się zbugowało?
Ej, ja w ogóle tak odszedłem od was, że to jest masakra, nie?
Dobra, już mi się nie chce.
Co ci się nie chce?
Też się nie chce.
Co ci się nie chce?
A, eks, expić tego. Dumela.
Padł ci czternasty, więc jest okej.
A. Shit, jak mnie laguje.
Ups!
Co zrobię?
Wyłączyłem ewolucję.
Brawo.
Dobrze, Dumel.
Ewoluuje czy nie?
Ewoluuję na następnym poziomie.
O, jak miło. Karajo?
Czekaj, idę poszukam.
Zmienię nazwę mojego Pokemona. Poli myślnik swag.
What the fuck?
Swag, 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 swag.
Co?
Abra. Nie za...
No abra, no.
I złapiesz go.
Au, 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 czekajcie, bo muszę sobie moją nogę w gipsie ustawić.
Zapomnieć.
A czym się zmieniało pomiędzy tymi? Pomiędzy...
Eee, tym nawiasem kwadratowym.
Mam.
O Jezus, to daleko.
O, shit, jak to zarąbiście wygląda.
Którą muszę coś znaleźć.
Fight. Double slap.
O, Magnemite.
E, tak szczerze, ja odszedłem masakrycznie daleko od was, więc to będzie ciekawie.
Slap.
To wracaj.
So.
No właśnie.
No się uda.
Wracam i zakończę nagrywanie tego odcinka.
Gruby odcinek.
No. Ja już muszę...
Chodź tu! Shit. Chodź tu, dobra, mam cię.
O, ewoluuje. Tym razem nie wyłączę.
Min, znaczy Dumel, chodź na chwilę do Pokecentrum.
Hmm? Już, czekaj. Niech wyewoluuje w końcu.
Ej, lol, mam laga.
Wow. Wow.
Jaka ścina hardkorowa.
Jestem szczęśliwy.
Czemu?
I to bardzo.
Czekaj.
A co jest zapał?
Już biegnę. Co jest?
Coś fajnego. Czekaj, tylko uleczę.
To poczekaj, też tam do was idę.
O, shit!
Poczekaj, to ja też leczę. Już. No, pokaż.
No wracaj tutaj.
Dawaj.
No.
LOL. Nice.
Tylko muszę jeszcze mu wbić trochę leveli.
A wy jesteście przy tamtym. Smutno.
Ja, ja też idę po teraz jakieś Pokemony.
Dawaj, dawaj.
Krabi, Krabi.
Raz. Trzy.
Pidgeotto, nie chcę Pidgeotto.
E, jest problem.
Co, zgubiłeś?
Co?
E, nie tylko się... E, podajcie mi swoje kordy.
Yy, X minus dwieście trzydzieści,
Sekunda. X minus dwieście trzydzieści.
Ale my gdzie indziej jesteśmy, nie?
Z dwieście.
X minus, dwie, X minus dwieście trzydzieści, tak?
Tak, a Z dwieście.
O, dwa żelaza mam.
Z.
O nie, ciebie nie bije. <gasps> Kareon!
Dobra, czyli tym sposobem.
Kadabra.
Nie wiem. A który level?
Boże.
Osiemnasty.
Shit.
Łapiesz go?
No, a co?
Nic, pytam się.
Bynajmniej spróbuję. A co, chciałeś?
Nie, nie, spoko, bierz go.
On, on ma jakiś atak na, na, na tym poziomie?
Ta już ma.
To spoko.
Najpierw wyekspię mojego Pidgeotto na trzydziesty szósty, żebym mógł latać. Znaczy...
<laughs>
Właśnie flya będziesz, ale nie masz tego H M-a.
A no właśnie.
Albo S K M, a Pidgeotto trzydziestego szóstego dostaje tutaj flya.
Lol.
<laughs>
Nice.
Dobra, idę was znaleźć i kończymy ten odcinek i, i pewnie włączę nagrywanie drugiego.
Ej, czemu nie mogę z nim walczyć?
Czemu to mnie goni? Czemu to mnie goni?
Ej, on użył teleporta i nie mogę z nim walczyć. O co chodzi? O, jest.
No, Abra zabroniłem walczyć, jak użyję teleporta.
No nie mogę się ruszyć.
O, znowu walczę.
One mnie atakują. Kareon! Pomocy!
To cię atakuje.
No te dwa Pokemony.
One cię atakują? Już ci pomogę.
No,
Oh shit, oh shit.
Ej!
one biegają. No właśnie. No tak jak głupie.
Dobra, trafiłem do jakiegoś centrum Pokémon.
Teleport.
Wy jesteście przy tym centrum Pokémon, czy jak?
Nie, ja próbuję kadabrę
Nie na razie.
Aha.
złapać.
Dobra, także ja póki co kończę ten odcinek, więc yo, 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 yo.
No ja też kończę. A to byś się pożegnał jakoś porządnie, a nie.
Nie.
No to dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do komentowania, oglądania i subskrybowania.
I mnie też.
<laughs>
Nie.
Mnie też, bo nigdy mnie nie linkujesz do filmów.
Będę cię linkował.
Mam nadzieję, bo cię sklepię.
No, dobrze. Także pożegnajcie się.
Hej.
No cześć.
No.